Tylko na The Expert.
So what exactly is stopping us from doing this?
Geometry.
Just ignore it.
Polska jako zaplecze inżynieryjne Europy. Witam serdecznie na The Expert we wspomnieniach konstruktora, tym razem na tematy bardziej polityczne, a może geopolityczne, a może po prostu na tematy takie zupełnie przyziemne. Mianowicie tytuł tego odcinka to jest sentencja, którą napisał do mnie Łukasz Cycelon, jeden z chłopaków, którzy zgłosili się do inicjatywy, którą organizuje Radek Hanke w związku z budującą się organizacją pozarządową, która prawdopodobnie docelowo będzie stowarzyszeniem. Łukasz napisał do mnie maila i tam właśnie zamieścił tą sentencję. Strasznie mi się spodobała, wywołała ona we mnie pewne przemyślenia, bo przecież byłem na zachodzie, przecież byłem też, no, nie na takim całkiem dalekim, ale jednak wschodzie, bo w Indiach. Pooglądałem trochę świata, porozglądałem się, zobaczyłem, w jak dużej mierze światowa inżynieria jest ciągnięta za pomocą przybyszy ze wschodniej Europy. A może rzeczywiście zrobić tak, że zacząć budować u nas w kraju coś, co początkowo mnie się wydawało może jakoś delikatnie wpłynąć na naszą sytuację, gdzieś trochę nam pomóc, gdzieś okej, będziemy się konsultować, będziemy mieć jakiś bank makr, może jakąś listę sobie otworzymy z takimi dobrymi, fajnymi kontrahentami, może będziemy mieć jakąś listę firm, przy których trzeba uważać. Może zadzieją się pewne rzeczy w samym gronie nas wszystkich, a teraz jednak przemawia do mnie nieco więcej. Mianowicie zaczynam się zastanawiać, czy oczywiście zupełnie idealistycznie, ale no, jak to, kiedy nie podejmuje się wyzwań, to się nic nie osiąga. Może, bo chyba jednak w tym kierunku będę tutaj chciał delikatnie sugerować tej całej inicjatywie, żeby może założyć sobie takie zupełnie górnolotne cele. Takie niesamowicie górnolotne cele, jak na przykład zorganizowanie jakiegoś ciała, które mogło być, nie wiem, spółką założoną przez stowarzyszenie, może jeszcze jakimś innym ciałem, które działałoby zupełnie jako Jednostka działająca na rynku, mająca zaplecze bardzo wielu wysoce wyspecjalizowanych inżynierów, bo już naprawdę widzę i jestem pełen podziwu, na jakim poziomie zgłaszają się ludzie do tej inicjatywy. Może taka grupa mogła być na tyle silna, że mogłaby prowadzić naprawdę bardzo trudne i bardzo ciekawe projekty jako jednostka wynajęta do podzleceń. Przecież F-16 nie zostało zaprojektowane przez Lockheed Martin. Została podnajęta inna spółka i chłopaki, kilku konstruktorów z tej zupełnie innej, całkiem niewielkiej spółki zaprojektowało maszynę, która teraz jest w bardzo wielu armiach świata i całkiem dobrze się spisuje. Czy nie może być tak, że jeżeli zbudujemy coś, co będzie miało niesamowicie dobre kompetencje, będzie zbudowane naprawdę oddolnie, będzie sprawiedliwe dla członków, będzie to wszystko działało tak jak trzeba, to może pozyskując z całego świata projekty, będziemy w stanie wpłynąć na rynek lokalny. Może będziemy w stanie wpłynąć jako organizacja w taki specyficzny rynkowy sposób, to znaczy po pierwsze ludzie z rynku będą pracować dla tej organizacji w projektach międzynarodowych, przez to zmieni się relacja podaż-popyt na rynku lokalnym, a to wpłynie chociażby na wynagrodzenia. Nie wiem, to jest taka zupełna myśl, wydaje mi się całkiem realna, oczywiście wymagająca bardzo wiele pracy, wymagająca też znalezienia ludzi, którzy będą w stanie pozyskiwać takie projekty, oczywiście wywiązania się z tych projektów, ale ja co do tego jestem spokojny, bo wielokrotnie widziałem, jak to polski inżynier ratował projekt, gdzie Amerykanie, Anglicy, Francuzi czy ktokolwiek inny nie mogli sobie z tym poradzić. A dlaczego myślę, że tak będzie to sprawiedliwe i oddolne? Dlatego, że w bardzo fajny sposób się to tworzy. Teraz właśnie w sobotę ruszyła ankieta do wszystkich osób, które wcześniej wysłali maila, który był zamieszczony pod moimi filmikami i pod postami Radka. I zebrało się w sumie 88 osób. Jak na sam początek uważam, że bardzo dużo. Ankieta ruszyła. Czas na wypełnienie ankiety jest do poniedziałku. I wtedy w ciągu, myślę, jednego, dwóch dni uda się zebrać, podsumować, przygotować raport i go opublikować. A na podstawie tego raportu przygotować już następne spotkanie, gdzie istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że pojawi się dużo więcej osób niż na ostatnim. Będziemy chcieli proponować już konkretne głosowania, które wskażą już nam drogę do tego, w jaki sposób budować statut. Następną drogą będzie Rozesłanie tego statutu do tych wszystkich ludzi, którzy się wciąż organizują. Oczywiście cały czas czekamy na następnych chętnych. Każdy może zobaczyć to nagranie, gdzie przez prawie 4 godziny rozmawiamy. Tutaj u góry w rogu jest link. I samemu stwierdzić, czy może warto się do tego dołączyć. No, na wzięcie udziału w tej ankiecie jest nieco za późno, ale w samym głosowaniu jak najbardziej. Jeżeli uda Ci się przemyśleć temat i napisać na maila, który jest w opisie, zostaniesz dodany do listy i otrzymasz zaproszenie na spotkanie już po ankiecie. Na tym spotkaniu chcemy, żeby została przegłosowana już konkretna linia tworzenia organizacji i kiedy już zaczniemy przygotowywać dokumenty, dokumenty zostaną do wszystkich rozesłane, będziemy odpowiednią ilość czasu czekać na informację zwrotną i potem znowu dopracowywać. I myślę, że w przeciągu kilku tygodni pojawi się już wersja ostateczna do przegłosowania, czy rzeczywiście taka wersja to będzie już ten statut, który byśmy chcieli. Ale mogę się jeszcze podzielić, bo w sumie stwierdziłem, że to może też Was zainteresować, jakie są w ogóle przykładowe pytania w tej ankiecie. Są tutaj takie zupełnie bazowe pytania. Czy chciałbyś, żeby to było stowarzyszenie, fundacja, nieformalna grupa, a może masz jakąś w ogóle własną koncepcję? Czy organizacja powinna mieć status organizacji pożytku publicznego? To też jest ważne pytanie, bo to też pokazuje, w jakim kierunku powinien iść statut. Ile osób powinno być w zarządzie organizacji? Czy w ogóle powinna mieć organ nadzorujący? Jeżeli tak, to ile osobowy? Jak powinno się wybierać osoby zarządzające organizacją? Kto powinien mieć prawo wyboru zarządu? Czy chciałbyś zostać prezesem, członkiem zarządu? Jeśli tak, to podaj swoje imię i nazwisko. A może chciałbyś zostać członkiem wewnętrznego organu nadzorującego? Zapraszamy. Padło już w trakcie ostatniego spotkania, że osoby, które wymyśliły całą tą inicjatywę, wcale nie są specjalnie chętne, żeby tym zarządzać. Mają swoją, w cudzysłowie, robotę. Chcieliby, żeby takie coś istniało, chcą pomóc przy stworzeniu tego, ale fajnie, jeżeli pojawi się ktoś, kto mógłby to poprowadzić. Można powiedzieć, że cały czas szukamy jakiegoś odpowiedniego lidera, żeby tym zarządził. Są też różne pytania ogólnie o pieniądze. Może nie będę podawał wszystkich, może dam jakiś przykład, jak powinny się kształtować składki członkowskie. Jakie składki członkowskie byłyby dla Ciebie akceptowalne? Czy studenci powinni mieć możliwość płacenia niepełnej składki? Jeżeli tak, to jaki procent? Wszystko wygląda na to, że tu będzie bardzo dużo różnych odpowiedzi, z których potem coś się wyłoni. To nie jest takie wprost wybierz A, B, C, bo my już ograniczoną ilość tego oferujemy i się zdecyduje na to, co my proponujemy. Tutaj w większości, chyba nawet we wszystkich tych pytaniach, które przeglądałem, to są wszędzie pytania otwarte. Jeżeli masz własną myśl, podziel się nią. Są pytania też dotyczące długoterminowych celi organizacji. Też tutaj już akurat są podane konkretne cele, które były już wcześniej przedyskutowane i po prostu trzeba wskazać tam od 1 do 5, jak bardzo ci na tym zależy. To też bardzo fajnie pokaże, w którym kierunku ta organizacja jak gdyby wolą wszystkich jej członków zamierza się kierować. Znowu propozycja jeszcze coś, to zaproponuj. Może coś jeszcze, może o czymś nie pomyśleliśmy. Też pytania o mikroprzedsiębiorców, czy też jest pomysł na to, żeby w jakiś sposób tutaj kooperację z nimi nawiązać. I nawet ciekawe pytanie odnośnie kwestii już wydatkowania pieniędzy, na razie dość ogólne, ale już na tym etapie zastanowienie się nad strategią wydawania środków, które organizacja ma posiadać, no bo przecież będą składki członkowskie. Fajne jest to, że w całej inicjatywie jest bardzo dużo doświadczonych ludzi, którzy też chętnie chcą prowadzić szkolenia, dzielić się swoją wiedzą. Przypominam, że szkolenia dotyczące prowadzenia projektu i tak naprawdę tworzenia, parametryzowania, to nie lubię takiego określenia parametryzowania, to jest, no mówi się parametryzowania, wtedy to dla Was jest jasne. Nie chodzi o parametryzowanie, chodzi o taki sposób budowania modeli, aby dało się po prostu bardzo fajnie, łatwo je modyfikować. Oczywiście parametryzacja tam, gdzie trzeba, tam, gdzie chcemy, żeby coś było od czegoś zależne, żeby coś z czymś współdziałało, ok, ale najważniejszy jest sposób budowania. I tego sposobu właśnie możesz się dowiedzieć w oferowanych przeze mnie szkoleniach. Na dole masz całą listę linków. Jeszcze przez kilka dni na NX są bardzo dobre ceny. Potem będą niestety musiały już wrócić do takich, które mam umówione z dystrybutorem. Ale jeszcze Catia, jeszcze SolidWorks też jest dostępna raczej prawie że na bieżąco w linkach pod moimi materiałami. Przygotowuję się powoli do przygotowania podobnego szkolenia w Solid Expercie, ale tu jeszcze dogrywam sobie temat, żeby znaleźć odpowiednią ilość czasu, żeby sobie to przygotować, żeby dograć kwestie licencyjne z dystrybutorem. Może też będzie tak, że będę też szkolił dystrybutora też właśnie z tej dziedziny, też w Solid Expercie, ale to jest na razie jeszcze trochę w proszku. Jest szansa, że w ciągu najbliższych kilku miesięcy takie szkolenie się będzie mogło pojawić. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na następne wspomnienia konstruktora.